Rose was abducted, and the professor wants me to do an experiment on revenge.
Porwali Rose, a profesor potrzebuje eksperymentu na temat zemsty.
Wait, what?
Czemu nie dzwoniłeś?
Rose was abducted? Why didn't you call me?
Chciałem oszczędzić ci lęków.
I appreciate that. I really do, but it's Rose.
Doceniam to, ale muszę pomóc Rose.
I want to help.
There might be a way you can.
Mam już pomysł.
Anything.
Mów.
Remember the time we did the experiment on whether intentional pain hurts more than unintentional pain?
Pamiętasz eksperyment? Czy ból zadany celowo jest gorszy od przypadkowego?
We had to choose which subjects got electrical shocks?
Raziliśmy badanych prądem. Ty ich raziłeś.
And you were the one who had to pretend to choose to give them electrical shocks.
Prąd był słaby.
Mild electrical shocks. Unpleasant, but completely safe.
Nieprzyjemny, ale bezpieczny. Byli na ciebie wściekli.
They're super pissed at you.
Think you can get them back?
Zaprosisz ich raz jeszcze?
You can either shoot me or walk away with $200
Możecie do mnie strzelić albo zabrać $200 w gotówce.
No strings.
Zanim zaczniemy,
Now, before we start, Phoebe's handing out a sheet of paper with the 10 Commandments on it.
Phoebe rozda wydruk 10 przykazań.
I'd like you all to recite them out loud. Number 1, thou shalt not.
Powtarzajcie je za mną. Pierwsze. Nie będziesz.
But if you shoot me, you don't get the money, and the paintballs will cost you $11 each.
Jeśli strzelicie, nie dostaniecie pieniędzy, a każda kulka kosztuje $11.
I'd like you to take 5 minutes to think about this situation from my perspective.
Macie 5 minut, żeby przemyśleć sytuację z mojej perspektywy.
Any results?
Profesorze, jak wyniki?
Every single person who had the chance to take revenge took it.
Wszyscy skorzystali z okazji do zemsty.
I tried morality priming, recited them the 10 Commandments.
Próbowałem torowania moralnego, zmiany perspektywy, dawałem im pieniądze, a nawet kazałem płacić.
I tried perspective shifting, offered them money. I even charged them for the paintballs. But
But once they got the idea of revenge in their mind, there was no talking about it.
Kiedy zapragnęli zemsty, nie dało się ich przekonać.
exactly. I'm trying to come up with another condition.
Pomyślę o innych sposobach.
Here's one. Call 911.
Dzwoń na policję. Nie, powiadom Marisę, że zostałem uprowadzony.
The guys who took Rose are here.
Co? Porywacze Rose tu są.
If they let them take me, it's the easiest way to get to Rose.
Jeśli mnie zabiorą, trafię do niej.
At least that'll have a fighting chance with Gavin.
Będę mógł przekonać Gavina.
Call them.
Nie da się odwieść nikogo od zemsty.
Professor, there's no way to talk someone out of revenge. Professor!
Profesorze.
Thought you might be lonely without your friend.
Pomyślałem, że smutno ci bez przyjaciela, więc przywiozłem nowego.
I brought you another one.
Alec!
Alec?
Let him go. You had nothing to do with this!
Puść go. Nie miał z tym nic wspólnego.
Hear that sound?
Słyszysz?
The chicken's coming home to roost.
To odgłos zbliżających się konsekwencji.
You took someone that matters to me.
Zabrałaś mi kogoś, kto był dla mnie ważny.
So now I'm going to take someone that matters to you, unless you tell me what you're hiding.
Odpłacę ci tym samym, chyba że powiesz, co ukrywasz.
I told you what happened to Fiona.
Mówiłam już, co spotkało Fionę.
You haven't told me anything I didn't already know. Tell me everything, or I blow your boyfriend's brains out.
Nie powiedziałaś mi nic nowego, gadaj albo rozwalę łeb twojemu facetowi.